O kurwa, dziesięć złotych. Dzięki za dziesięć złotych. Przepierdolę to na jebola. <laughs> Nie no, na sprzęt ewentualnie. Czemu ta walka jest taka ciężka? Do chuja no. Ja pierdolę! Ty! Gerara here! Rezydenta w Polsce? No przecież to jest, to jest rezydent w Polsce, to jest na Podlasiu się dzieje. Hejo. <coughs> Trzeba odprowadzić dzisiaj e, córkę prezydenta, a pewnie kurwa nie dam rady. A ten ham już chyba e, wszystko kupiłem wcześniej od tego chama. Imigrant ci się kręci po osiedlu i dzwoniłeś na pały? A to dobrze. Dzieci zaczepią? A jak nie twoje dzieci, to co się będziesz przejmował? A zostałeś wynagrodzony, aby że zadzwoniłeś na policję? Pa, oko potrzeba od tego chyba tego wielkiego chłopa. Ha, setka do piwerka. Powinna ci dać dupy. Dupska ci powinna dać. Dobra, idziemy tu. Pa, kolejką będę zapieprzał. Get on! Ty, a tam chłop jest, pa. Nie, nie rzucaj we mnie. Pa, ale zabawa. Dojebana. Mm. Ty co? Jak ja strzelałem i ona... Ja z- na przykład jakiegoś chłopa zrzuciłem, to ona tak ręką za mną ta Ashley coś robiła? Pa. Pa! Rzeczywiście. Ja pierdzielę, ona mi kibicuje. Robi tak. Mm, mm, mm. Ty, coś tu słyszałem. Aha, bo ona weszła drzwiami. Nie umie skorzystać z drabiny, a z drzwi umie korzystać. Nice. Co za baba. A co ja mam tu w ogóle kurwa zrobić? Czek. Ja mam iść niżej, wyżej, kurwa. Ty, to jest ten. To jest chłop. Ty, to ja idę się cofnąć. O, to chyba będzie walka z bossem, o ile dobrze pamiętam. Będę się bił z Łysym z Brazzers. Łysy z Brazzers Podlasia. Będzie walony na łeb. Ty! Nie, nie, nie! Pa! Ale ładnie. Widzieliście to? Jak przeskakujemy przez rzeczy, to w, przez ten, przez rzeczy, to wtedy mamy ten, e, chwilę nieśmiertelności. Dzięki temu uratowałem siebie i Ashley. A, podziękuj mi, podziękuj mi, klękaj, tak jest. Rytuał odprawiany to był. Bardzo ładnie. Co to w ogóle, z czemu to tak wisi? Jak powinno być? Niedopracowana gra, dwa na dziesięć. Elo. Eee, no to chyba sobie żartujesz, że nie umiesz przez to przeskoczyć. Aha, bo to jest... Dobra. Zapomniałem, że to jest drabina.
dziesięć złotych. A z czego ten nowy film?
O kurwa, dziesięć złotych. Dzięki za dziesięć złotych. Przepierdolę to na jebola. <laughs> Nie no, na sprzęt ewentualnie. E, dzięki ci za dziesięć złotych, killer. E, będzie z Paradise Lost. Film będzie trwał około godziny.
Darek, znowu o tym Resident Evil sześć. Ale ja mam w to sam grać? Przecież ja w szóstkę nie dam rady samemu zagrać. To jest za nudne. To jest za nudne. A może kiedyś spróbuję do beki, ale ja nie wiem, ile ja wytrzymam.
trzydzieści złotych. Na komputer.
O, dziękuję za trzydzieści złotych. Yy, wydam to na nowego R T X-a pięćdziesiąt siedemdziesiąt, na którego zbieram. Mam odłożone aktualnie dwa koła. <laughs> Także jestem coraz bliżej celu. Kurwa, trzydzieści złotych. Dziś kasiura leci, no. Dzisiaj dniówka będzie robiona. Dzisiaj byłem dwanaście godzin w pracy, to jeszcze dodatkowo nadgodziny robię tu. U S E. Na Leona użyję, na, to, na nią nie będę zużywał, ale sobie kupię jeszcze jednego szpreja. E, no, e, ten e, wspierający drugi na Patronite oprócz siebie to mój brat. <laughs> Także <laughs> jeszcze do kolekcji mój stary i moja stara dołączy może kiedyś. <laughs> Kurwa. Dobra, to jest trochę ciemno, się zaczynam bać. Mam obsrane porty, niczym Konon po maślance, czy tam e, major po twarożku.
A ty się nie zesrałeś?
Ja tylko raz w życiu musiałem twaroszek zjeść albo kwaśne mleko.
Tutaj będą jakieś chłopy.
You better stay outside. Ashley, go hide.
O nie, to będzie walka z bossem. Ty, może tu ten, Duda się ukrywa, albo Jaworek. O nie, to Łysy z Brothers. No takiego wstępu do filmu pornograficznego jeszcze z nim nie widziałem. Bardzo dziwnie się zaczyna. A, znowu mi się nie pokazują przyciski, odpada. Hello, halo, Resident Evil cztery, ogarniaj, kurwa, gram na padzie. Nie na myszce i klawiaturze. Jakie masz szpony. Ja pierdzielę, opryszczka mu wyrosła na plecach. Yy... Ja nie pamiętam, co tu trzeba robić. Za bardzo. Ładuj to. A, coś się tam świeci. Coś się tam świeci w jego kręgosłupie. Albo mi się wydaje. Ło! Wydupiej! Ty, idę na drabinę, wydupiam stąd. Elo. Czy on mi tu coś zrobi? Co jest, kurwa? Skąd, co, co on w ogóle zrobił? Nie! Ty, ja chyba nie to mam robić, tak mi się coś wydaje.
No i nie zdążyłem. Pa, jeszcze mnie przez ten, przez ściankę ten. Ugh. Ło! Ledwo, ledwo. Rezydenta w Polsce? No przecież to jest, to jest rezydent w Polsce, to jest na Podlasiu się dzieje. Albo w Sosnowcu, pa. A jak na razie nie jest lekko coś z nim, co on jest taki twardy ten chłop? Taki granat mu nic nie zrobi. O! Pa, co się udało? Nie! Ty, to nic nie widzę. Kurde. Nie, no ale dlaczego on przeżył, zginął? Mi się wydawało, że jeszcze mam na dwa T. <laughs> Ja pierdolę. No kurwa. Czemu ta walka jest taka ciężka? Do chuja, no. Czy ta gra nie jest ciężka? Po prostu z tym zjebem. Ja po prostu się odzwyczaiłem od grania na padzie. Tak. O! Ja! Dwa razy pod rząd, widzieliście to? Co za oszu oszust pierdolony, to jest oszust. Jest! Dobra, mamy drugą fazę. Druga faza. On w ogóle się wiesza jak jakiś Spiderman, kurwa. Jest! Ha! Łysy z Brazzers pokonany. Nie dałem mu rady Lisa Ann ee, i inne ee, gwiazdy dla dorosłych, ale ja mu dałem radę. Myślałem, że to utknę na trzy kurwa dni. Ale jestem bogaty.
Are you okay, Leon?
Idź sobie, ja weź mnie zostaw w spokoju. Nie chcę z tą kobietą nic, nic do czynienia. Trzeba było przyjść i mi pomóc, kurwa, a nie. Znowu ta uszata, no. Łazi za mną i się odczepić nie chce. Coś tam gada, że jest córką prezydenta. Powiedziałem, chuj mnie to boli. Według mnie to trochę była głupota, że dodali ją do tej gry. Da, idziemy wsadzić oko. Nie wiem, kto to w ogóle wymyśli, że takie klucze robić, ale dobra. Wypalam gałkę oczną.
O nie, teraz zamek, czyli się zaczyna e, najsłabsza... A tego zamku nigdy nie lubiałem. Pamiętam, że tu by chodziły te takie, e, te w kapturach, nie? I one chodziły i gadały more, more. Siabada, bada, amore. Ej, amore. Ty co jest, kurwa? Ty, zabiłem kierowcę! Zatrzymaj się tą ciężarówką! Chodź tutaj, ty głupia cipo. Albo nie tutaj. A, chyba tutaj nie miałem iść. <laughs> Kurwa. Ty, uciekamy, co? Może tu chodzi o to, żeby uciec. O, udało się, patrzcie. A też czamo było. Ja pierdolę! Ty! Gerara here! Ty, albo nie, bo, bo oni mi dadzą ten... E, oni mi dadzą złoto. To nie, to nie, nie cofamy się. Walka! Walka, wychuje. No. Jessa! Tak się ich robi. Pa, jeszcze idą. Nie, nie cofamy się. Zostańcie tutaj.
The other side of the bridge.
Patrzcie, ile złota oni nam dadzą.
You take that one.
Okay.
Ready?
Pa, raz się do czegoś ta kobieta przydała. Kto by pomyślał. <laughs>
Come on.
Yeah.
Szkoda, że nie ma tłumaczenia, co gadają te e, wieśniaki. To by było ciekawe. Trzeba gnój zwieść, no. Bo oni, oni ten, w ogóle oni gadają po podlasku.
Come.
A co masz mi, chopie, do sprzedania tym razem?
Got some rare things on sale.
Masz jakiegoś dudę albo jaworka znowu do sprzedaży?
What are you buying?
Jest, w końcu.
Is that all, stranger?
Waliza nowa.
Is that...
A ten pistolet chyba był słaby. Broken Butterfly. Z Magnum. Eee, rifle semi-auto. Ty, miny tu można rzucać, ja nawet o, o tym zapomniałem. Ty, bardzo dużo rzeczy tutaj teraz e, chcesz mi opieprzyć.
What are you buying?
Się wydaje, że rewolwer chyba, bo on miał takie mocne pierdolnięcie. Dobra, biorę tego rewolwera. Riot Shotgun, trzydzieści dwa kobla.
Is that all, stranger?
Ty, to się opłaca. Ty, ale capacity nie da się zwiększyć tego shotguna. Co ty kurwa gadasz?
Is that all?
Co to za shotgun dziwny? Ja pierdzielę.
Cogedlo, cogedlo.
O właśnie, to jest to, czego ja nie lubiłem w, w tym zamku. Te ich, te ich gadanie. Koheblo, koheblo, koheblo. Mam złe wspomnienia z tym. Były obsrane porty wtedy. Kurwa, ta gra jest trochę przerażająca dzisiaj nawet, powiem szczerze. Co tam biadolisz? Ty, oni gdzieś u Gierary Hill uciekają chyba. Oni tu chyba tam szli, poczekam sobie na nich. A nie wiem, co mnie czeka tam, a... Kochedlo. Kurwa. Co ja robię w ogóle? Ale jestem, ja jestem jakiś dzisiaj przypieprzony. Jadymy z nimi. O nie! Proszę cię, nie strzelaj do mnie. Czy ja stąd zdejmę... Nie, nie ma tutaj tej beczki. Tutaj chodź. O, żeż kurwa. Kajo jest. Ty, czek. I będę mógł z tego strzelić, pa. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ej, ale tu mam ten. Jelo, jedna kapatal, kapatulta rozwalona. Ty, jeszcze tutaj jest. Dobrze, że się ona... Yy, chowie. Ty, coś chyba za mną jest. Słyszycie to? Jak ktoś cały czas chodzi. Jak ktoś chyba idzie do mnie. Dobra, idę na żywca. Ja się nie boję. Ty! Ktoś jeszcze strzela. O nie! Ja pierdzielę, ale straciłem zdrowia. Kurde! Żółta. Będzie żółta marihuana.
A komu to potrzebne?
Pierwsza część Devil May Cry miała być pierwotna. Tak, też słyszałem tą ciekawostkę. A w ogóle wiecie, jak miała wyglądać, jak miało wyglądać ten? Resident Evil cztery? Słuchajcie, może wam to pokażę. Tutaj niektórzy mogą nie wiedzieć. O, tutaj to jest pokazane, bo tutaj ta kamera nie była taka, ona była zmienna. To było całkowicie inaczej, patrzcie. Ciekawe, nie? Ja pamiętam, że ta gra była hejtowana w ogóle za to, że... Yy, za to, że jakby się różniła od dwójki i trójki.
Nie wiem, czy to coś będzie jeszcze pokazywane. O, patrzcie jak ta, patrzcie jak ta kamera się zmienia. W ogóle to jakieś są paranormalne rzeczy, jakieś małe dzieci. O, i właśnie, i ta kamera się zmieniała wtedy, kiedy zaczęliście celować. Zagrałbym w takiego Residenta Evila. A to by było ciekawe. A to już, to już była, to już wtedy była ta beta, czyli to jest prawie to samo, co ten, co, co było. No tak, miałaby być podobna ta kamera, tylko że różnica miała być taka, że jeżeli celujesz, to wtedy y, ci się ona zmienia zza pleców. Ale było fajne, chciałbym w to takie to zagrać, bo to by mogło być naprawdę... To by mogło być naprawdę ciekawe. Czy ja tam jestem w stanie zastrzelić? To chyba nie. A to był ten skarbik. O, ring na fiuta. Kurde molo. E, bardzo bym chciał uniknąć, żeby ona mi tu zginęła. Weź tu się schow.
Wait.
Zostaw to. Czy ja ją potrzebuję? Nie, chyba. Kurde, jeszcze raz, tak żeby, żebym on się nie zaciął. Teraz! Biegnij! O kurwa! Ale to był głupi pomysł. Ja pierdzielę, jak ja to przeżyłem teraz. Ty, ja tego chłopa chyba muszę zdjąć pierw, żeby on przestał strzelać na jakiś czas i dopiero wtedy mogę. Ty. Dobra, teraz, teraz, teraz. Szybko, zanim przyjdzie drugi. Dawaj. Aaaa. Ta, ja myślałem, że z tego postrzelam w nich, czy coś. O, oszustwo. O, sprzedawca. A ja jestem ciekaw, chłopie, co ty tu robisz, bo to jeżeli ty jesteś, to to źle zwiastuje. Ty, ale sprzedam ci ten ringa na, na tego, na penisa ci sprzedam. Tak się ruchano w średniowieczu.
Leon, where's your current location?
W dupie.
We decided to lay low in a...
Nie wiem, nie wiem po co to wziąłem. Nie wiem, co mnie tu czeka. Tu w ogóle widać, tu albo tekstury są popsute, bo tu widać jakby coś było. Albo jestem ślepy. Jakiś tam jest skarbik. O nie! Na dół! Fani ryzyka idą. A wy tu przyjdziecie czy niezbyt? Weź tu zostań na chwilę. Kurwa, idą akurat w złym momencie zawsze. Się muszę wychylać. Masz kika. O ty gnoju jeden.
Ty, a to jest ten... Yy... To jest ten cięższy robak. Ale chłop miał opryszczka. Najgorzej, najgorzej to było, jak były te, e, nie wiem czy pamiętacie, chłopy z takimi tarczami. A za nami teraz zajebiście. O nie, ona tam została na dole! Ale to zajebiście wyszło. Dobra, nie mam możliwości, e, muszę niestety użyć to. Ja pierdzielę, zmarnowałem naboje. To ja zbieram te miecze, a... Teraz tamtąd z dołu też po podniosłem i co? Co mi to daje teraz? Co ja mam tu zrobić w ogóle? Aha, to jest platynowe. Czyli tu muszę dać golden, tak. A na górę mam dać platynowe. No coś za cicho to jest, nie podoba mi się to znowu.
Louis.
I've got something for you guys.
Czemu to jest zbliżenie na jego penisa? What the fuck?
Oh, shit! I must have dropped it when I was running away from them.
Dropped what?
A drug that'll stop your convulsions. Look, I know you're carriers. You've been coughing up blood, right?
Yeah.
And you.
Yes.
Damn it! The eggs have hatched. We don't have much time.
What are you talking about?
I have to go back and get it.
Let me come with you.
No, you stay here with Leon. He is better with the ladies, I'm sure.
Tak.
Why are you...
It makes me feel better. Let's just leave it at that.
Tajemnica, nie chcę powiedzieć. To wydupiej. Nie potrzebujemy Hiszpana w naszym teamie.
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Czyli rozumiem, że ta brama jest zamknięta. Bardzo dobrze rozumiem. O nie, to hiszpańska inkwizycja znowu. Gdzie on w ogóle poszedł? O kurwa, ile ich tu idzie. Ej, no ale klikłem X-a. Cofaj, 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 Ashley, cofaj.
A nie chce mi się zabijać, a pamiętam, że flesze działają bardzo dobrze na nich. Ile masz? Ty! Patrz, a to była w ogóle beczka do rozsadzenia części, no nie. What the fuck, ty. O ja pierdolę. Dam radę dwóch nożem? No jest. Patrz, znowu to była beczka, kurwa. Klucz i teraz po... No właśnie, tak, tak coś sądziłem, kurwa. Chamy jebane, wypierdalam stąd, elo. Ty zakapturzony śmieciu. No nie! Przemienia się cham. Znowu opryszczka mu wybuchła w ryju. Masz jakiś limit, odległość, w którym możesz ją zostawić? Tak, mogę ją zostawić na samym początku tej wioski, co zaczynaliśmy grę. <laughs> Nie, ona tam chyba do kurwa, bo jak ja odejdę od niej, to ona się później pyta, e, gdzie ty poszedłeś? Do dupy, kurwa. W ogóle do czego jest ten klucz? Co to jest za klucz? To jest jakieś kabiny? O, ja nie, nie wiem, co to jest w ogóle. Dobra, nieważne, nie, nie wiem, co ten klucz mam. Aha, to chyba ten mikrocypek się tu śmieje. O, to mikrocypek był w tej grze. Nie wiem, czy pamiętacie.
I was starting to wonder when you might notice us.
<laughs> O, a to nie jest mikrocypek, to jest mini Mike.
Who are you?
Me llamo Ramon Salazar, the eighth Castellan of this magnificent architecture. I
A pa, w ogóle ma predatorów obok siebie.
power
W ogóle gałki oczne w ogóle mu wychodzą im z ten, z, z cienia.
I've been expecting you, my brethren.
No thanks, bro.
My, my, we've got a feisty one. If you care for your own well-being, surrender yourself and simply become our Or Mister Scott, you can give us the girl because you're not worth a penny, I'm afraid.
Ty, no to jest Lord Farquaad ze Shreka. Jak chcesz, tam bierz, kurwa. Te uszy mnie obrzydzają bardziej od tych zombiaczków. <laughs> Czaj.
I'm never turning into one of them. Never!
Nie interesuje mnie to.
Got that right.
Odczep się ode mnie.
Find a cure.
Chcesz, to się zmieniaj w zombiaczki.